Cześć, witajcie! Z tej strony TheDiaV, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Plague Inc. Evolved. Dzisiaj będziemy sobie grali dwie gierki multiplayer. Najpierw rywalizację, a potem kooperację. No, dobrze, zacznijmy. Będą oczywiście to szybkie gry z przygotowanymi już tutaj genami. I tak się tylko zastanawiam, czy nie zmienić sobie na bakterię, żeby mieć troszeczkę łatwiej niż tym wirusem. Myślę, że możemy to zrobić. Tutaj też mamy odpowiednio spreparowane geny. Dobra, jak widzicie, znalazło nam naszego przeciwnika, ja to troszeczkę przyciąłem, dlatego że no chwileczkę to trwało. Okej, będziemy sobie grali na wirusa z dokładnie takimi samymi genami jak my, co tylko utwierdza raczej mnie w przekonaniu, iż są to najlepsze dobory genów. No i gdzie zaczniemy? Zaczęliśmy w Afryce Wschodniej. Jest to względnie dobry teren, szczególnie że możemy się tutaj szybko rozwinąć, podobnie jak w grze na Mega Brutalu, którą polecam wam obejrzeć, jeżeli jeszcze jej nie widzieliście. Była naprawdę, naprawdę fajna, pomimo że była szybka. Myślę, że tutaj będziemy mogli powtórzyć sobie swój sukces, nawet na naszego tutaj przeciwnika, panią, pana Hanę, kimkolwiek ta osoba jest. Weźmiemy sobie standardowe rozprzestrzenianie, uodpornienie, a właściwie genetyczną ekspozycję dla naszego przeciwnika. Teraz chciałbym zainwestować w klimat ciepły, następnie rozprzestrzenianie się po naszym przeciwniku, żeby troszeczkę ułatwić nam późniejszą infekcję. No i będziemy się tak starali to w miarę ogarnąć. Samoloty też będą bardzo kuszącą propozycją. Na początku jednak odporność na ciepło. Możemy sobie leki jeszcze przy okazji wziąć, żeby jeszcze, jeszcze szybciej po prostu dopchać te wszystkie kraje Afryki i rozprzestrzenić się w miarę skutecznie. Są to ciepłe kraje, więc będziemy musieli też wyewoluować w najbliższej przyszłości odporność na zimno, żeby nie zostać zjedzonym w krajach takich jak Wielka Brytania czy Rosja, Grenlandia w odwrotnej kolejności. I teraz możemy sobie wziąć samoloty i już troszeczkę się rozprzestrzenić. Nie, dlatego że kosztują troszeczkę za dużo jeszcze dla nas. Ale to też oczywiście wszystko jest do zrobienia. Zainfekowaliśmy Arabię Saudyjską. Miałem zamiar właśnie tam się udać samolotem, więc zawsze troszeczkę DNA zaoszczędzonego. W rozprzestrzenianiu raczej nie będziemy więcej inwestować. Tak mi się wydaje, że nie jest to dobry pomysł. W objawach na razie też nie chciałbym jakoś zbytnio tutaj szarżować, żeby nas zbyt szybko nie wykryli, nie wyleczyli. Aczkolwiek teraz po takiej infekcji chciałbym się przenieść na troszeczkę nowe rejony. No dalej, klikaj, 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 no come on. Coś się zacięło. Dobra, działa wreszcie. Przenieśmy się do Rosji oraz weźmy odporność na zimno i infekcje, zakażenie oportunistyczne, ale to za chwileczkę. Jak tylko będzie nas na to stać, 32 punkty DNA. I w Rosji jest też nasz przeciwnik. Okej, ciekawe. Bardzo dobrze to wiedzieć. Prawdopodobnie zaczął on w Chinach. Jest to możliwe, że zaczął w Chinach.
Zaraz się tego dowiemy po ilości zarażonych, jaką wywoła i na jakiej prawdopodobnie się zatrzyma nasz przeciwnik. Mamy teraz już 100% premii do infekcji naszego przeciwnika, a właściwie osób zarażonych naszym przeciwnikiem, więc myślę, że będzie dużo prościej. No i w dodatku będziemy się starali go jeszcze troszeczkę tam podleczyć. No, pierwszy milion naszemu przeciwnikowi wybił. My w tym czasie mamy już 270 milionów, także też nie zostajemy dłużni w żaden sposób. W dodatku mamy też te rejony Afryki tutaj, w dodatku całkiem też nieźle rozwinięte, więc będzie nas ciężej wykryć, ponieważ nie zatrzymamy się nagle w rozwoju. Cały czas, no teraz troszeczkę mniej, ale dalej idziemy w jakimś tam stopniu do przodu, prawda? Nie stoimy w miejscu. Kolejne tereny zarażone i zostaliśmy wykryci przez ludzi, już zaczynają nas leczyć, więc weźmiemy sobie wszystkie odporności, uodpornienia genetyczne, żeby było nas trudniej wyleczyć. No i nasz przeciwnik poszedł w to, w zapalenie, żeby łatwiej było zarażać i zabijać ludzi zakażonych nami. Na razie mam bardzo małą premię, 16 i... Oj, wybaczcie. Wybaczcie za ten komunikat. Subskrypcja zabezpieczeń, tak, tam wiadomo, Avast. A właściwie AVG, dlatego że tego programu używam. Bez product placementu. Chciałbym, żeby to się wyłączyło. No come on, dalej, wyłącz się proszę, bez minimalizacji. No niestety. Dobrze, w takim razie wracamy po krótkim cięciu. Musiałem wyciąć tutaj fragment filmiku, dlatego że troszeczkę się zepsuł, że tak powiem. Nasz przeciwnik chyba idzie już w zabijanie. Tak, zdecydowanie tak. Zdecydowanie już właśnie idzie w zabijanie. Dodatkowo chce bonus z DNA do zabijania, okej. I nie zaczął w Chinach. Ale jest w Rosji, mógł zacząć w Finlandii, mógł zacząć w tych tutaj krajach. Rozwija się w miarę szybko. Powinniśmy mu utrudnić jakoś infekcję naszych ludzi. Weźmy sobie to. Weźmy sobie uodpornienie na infekcję, żebyśmy mogli go później również efektywnie zdominować. Na razie infekcja przebiega w porządku. Kolejne kraje tam jakieś dostajemy, ale nasz przeciwnik coraz szybciej rozwija się w Rosji. Nas jeszcze nie ma wystarczająco dużo w Rosji. Ma teraz chyba duży bonus. Dużego bonusu, ciekawe. W dodatku zabija i ludzie nie leczą go jeszcze tak mocno. No właśnie. Już się obawiałem, co to się dzieje, ale na szczęście wygląda na to, że wszystko idzie w odpowiednim kierunku. Weźmy im jeszcze, ułatwmy leczenie jego. On teraz dał nam karę do śmiertelności na siebie. Okej, rozumiem. Jestem ciekaw, w którym kraju zaczął. Naprawdę jestem tego ciekaw. Widzimy tu jakieś kropki w Europie. No, walczy z nami, walczy z nami i walczy z tym leczeniem, ale jako że my nie zabijamy, to nas będzie dużo trudniej wyleczyć. Dlatego, że my się nie pokazujemy jeszcze w takim stopniu. Myślę, że przelecimy się gdzieś tutaj jeszcze do... W sumie to tu już jesteśmy. On też jest w USA i jest w tych krajach tutaj. No, tutaj zabija już mocniej.
Chciałbym go wykryć jakoś po tej zabójczości w tych krajach. Tu nie, tutaj zabił na Ukrainie, w krajach Bałtyku. No, a tutaj widziałem chyba jakąś dużą zabójczość. Wydaje mi się, że może to być właśnie Finlandia. Spróbujmy. Spróbujmy, znajdźmy go. Tak, kraj startowy przeciwnika został znaleziony, była to właśnie Finlandia. Zwiększmy sobie teraz zaraźliwość na niego. Słyszałem jakieś podejrzane pukanie, które troszeczkę wybiło mnie z rytmu, no ale wygląda na to, że przetrwamy nawet przy zabójczości naszego przeciwnika. Myślę, że damy sobie radę. Zaraz sobie rzucimy jakąś martwicę może, żeby troszeczkę go jeszcze zdominować bardziej nawet. Myślę, że jest to całkiem dobry pomysł, żeby właśnie to użyć, ewentualnie w tym kierunku się udać. Tutaj jest utrudnianie zabijania. Zaraz to sobie też odkryjemy odpowiednio. Mamy teraz duży bonus do śmiertelności na ludzi zarażonych podwójnie, więc zaraz sobie to wykorzystamy. Już teraz zaczęliśmy zabijać. No tak, wracamy, aczkolwiek jako, że musiałem otworzyć drzwi, no to troszeczkę powiedzmy spartaczyliśmy sprawę. Na szczęście naszego przeciwnika nie ma jeszcze na Madagaskarze, z tego co widzę, nie zabija tam, więc możliwe, że uda nam się to jeszcze uratować. W dodatku leczenie choroby, zarówno nas, jak i naszego przeciwnika, przebiega w miarę powoli, nie straciliśmy wcale żadnego dużego postępu. No i jeszcze myślę, że zdołamy to uratować. Ominęło was tylko troszeczkę akcji, nie martwcie się. Nasz przeciwnik, czy zdoła nas tutaj wyeliminować? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że jesteśmy na tyle dominujący, że będziemy w stanie się obronić. Weźmiemy sobie jeszcze tutaj to i uderzymy zaraz w genetyczną dominację, jak tylko będzie to możliwe. I całkowicie zniszczymy już naszego przeciwnika, jeżeli chodzi o infekcję oraz zabijanie nas. Ta Nowa Zelandia troszeczkę mnie martwi, dlatego że nasz przeciwnik zapewne też już ma rozwinięte samoloty i prawdopodobnie będzie w stanie się do nas tutaj dostać. Chciałbym to zainfekować jak najszybciej. Teraz świat nie może się zdecydować, jak widzicie, która choroba jest groźniejsza, więc co chwilę ta kropka tutaj znika z naszego przeciwnika i znowu się pojawia, aczkolwiek teraz będzie leczony troszeczkę mocniej niż my. Dlatego ułatwmy jeszcze im troszeczkę to leczenie. Możemy jeszcze w jakieś objawy tutaj uderzyć odpowiednie, które utrudnią leczenie nas. Ale to zrobimy teraz. No i jak widzicie, my mamy 50-60%, nasz przeciwnik już prawie 85%. Aczkolwiek teraz troszeczkę świat się na nas przerzucił. 62%, nasz przeciwnik prawie 90%. Czy zdołamy to obronić? Myślę, że świat wyleczy naszego przeciwnika właśnie. Na Grenlandii jeszcze jesteśmy, na Nowej Zelandii powoli się jakoś rozwijamy i tutaj też, pomimo że bardzo powoli, to idziemy jakoś tam do przodu.
Mamy też troszeczkę DNA, żeby w razie czego wycofać leczenie i nasz przeciwnik chyba się poddał. Dokładnie. Przeciwnik zrezygnował i udało nam się wygrać tą rozgrywkę, więc teraz przejdźmy do drugiej części i zagrajmy sobie w tryb kooperacji. Znajdźmy kolejną rozgrywkę. No i ja zobaczę się z wami, jak już znajdziemy przeciwnika. Jesteśmy z powrotem, mamy naszego przeciwnika. No, nie ma tutaj żadnych wielkich genów. Możemy jeszcze sobie troszeczkę sprawdzić, czy wszystkie geny, które chcielibyśmy używać, są już wmontowane w naszą chorobę. No nie, chciałbym tutaj wziąć dodatkowe DNA na początek i możemy zaczynać. Oczywiście dostajemy losowy kraj, musimy teraz tylko poczekać na naszego przeciwnika. No i wygląda na to, że to jest jakiś Hiszpan, więc przywitajmy się po prostu. Hola. No my sobie odpiszemy hi i on zaczyna na Nowej Zelandii, my zaczynamy w Niemczech. Powiedziałem znowu chyba mój przeciwnik, miałem oczywiście na myśli sojusznika, dlatego że gramy tym razem razem z nim. Na początku weźmiemy sobie odporność na leki, dlatego że znajdujemy się w takim kraju, który tego by wymagał. I znowu, podobnie jak w rozgrywce versus, wyewoluujemy sobie bardzo szybko owrzodzenia skóry, żeby rozprzestrzenić się w Niemczech bardzo, bardzo szybko. Teraz chciałbym bardzo również szybko uderzyć w nieplanowane loty, żeby móc pomagać w infekcji zarówno sobie, jak i naszemu tutaj sojusznikowi. Potrzebujemy do tego 32 punkty DNA. Tak, dokładnie, 32 punkty DNA, ale już właśnie tyle mamy. Możemy to zrobić i zaraz będziemy mogli używać samolotów do transportowania naszej zarazy, jak również zarazy naszego przeciwnika. Na początku chciałbym do USA, potem może naszego przeciwnika przeniesiemy, jak tylko będzie to możliwe. Na razie ma troszeczkę jeszcze mało zainfekowanych, żeby to zrobić. Przeniesiemy go do Arabii Saudyjskiej, żeby stamtąd również miał troszeczkę łatwiejszy start na cały świat. Już jest to możliwe, tak? Tak mi się wydaje, że już było to możliwe. Zaraz zobaczymy dokładniej. Nie, na razie możemy tylko my się transportować. On jeszcze nie ma wystarczającej liczby zainfekowanych, więc rozwijmy sobie po prostu transport samolotowy. A jak tylko będzie miał nasz sojusznik 1000 osób zainfekowanych, bo z tego co pamiętam, to dokładnie taka liczba jest wymagana, żeby używać samolotów, to przeniesiemy go również do Arabii Saudyjskiej, żeby stamtąd również mógł się rozwinąć i również zaatakować cały świat. Jeszcze troszeczkę, jeszcze 300 osób zainfekowanych i będziemy mogli ruszać. Weźmiemy sobie w tym czasie uodpornienie genetyczne, żeby już się przygotować, dlatego że na 100% my zostaniemy wykryci pierwsi i na prawie 100% to my będziemy groźniejszą chorobą. Nie myliłem się, 1000 osób jest potrzebne, więc lecisz do Arabii Saudyjskiej, przyjacielu.
Ewentualnie moglibyśmy przekazać mu jeszcze trochę infekcji, dlatego że troszeczkę słabo mu to idzie. Na razie rozwija się bardzo, bardzo powoli. Potrzebujemy 19 punktów DNA, żeby użyć przekazania. Myślę, że będzie to tego warte, żeby nasz przeciwnik też mógł odpowiednio szybko wystartować w tej rozgrywce. Jeszcze tylko 2 punkty DNA i to zrobimy. A Europa jest w tym czasie mocno atakowana przez nas. Na razie mamy ponad 2 miliony osób, głównie wprawdzie w Niemczech, aczkolwiek Francja, Hiszpania, Europa Środkowa czy Polska też już powoli będą infekowane. Mamy już te punkty DNA, więc przekażmy mu naszą zaraźliwość, żeby mógł się rozwinąć. I mam nadzieję, że troszkę mu to przyspieszy rozwój. My mamy już wprawdzie 9 milionów, ale on dopiero 7, prawie 10 tysięcy. Więc na pewno on odstaje. Wyewoluujemy zapalenie, żeby łatwiej było nam zarażać osoby zarażone przez niego, żeby później w razie czego móc zainfekować tutaj te rejony, troszeczkę tam pomóc mu w zabijaniu. No tak jak mówiłem, raczej my zostaniemy wykryci jako pierwsi, my zostaniemy wyleczeni i ewentualnie będziemy potem zdalnie pomagać naszemu sojusznikowi. Jak widzicie, zostaliśmy już wykryci, tak jak mówiłem, i jesteśmy niepokojącą chorobą, więc na pewno świat ruszy, żeby nas leczyć. I w dodatku 100% laboratoriów chce leczyć właśnie nas, dlatego że nasz sojusznik tutaj nie został jeszcze wykryty, ale on teraz też już troszeczkę przyspieszył, wyewoluował pewnie jakieś tutaj zapalenie płuc, czy coś w tym rodzaju. Ewentualnie to by mu tyle dało? No ciekawe. Możliwe. Tak, ruszył tutaj w Arabii Saudyjskiej, na Nowej Zelandii też już troszeczkę infekuje, ale głównie właśnie w Arabii Saudyjskiej ma tutaj większość osób. Przenieśmy go jeszcze na jakiś inny rejon, może do Rosji. Niech sobie leci, niech już sobie tutaj też zacznie infekcję. Będzie nam również łatwiej infekować ludzi wtedy, jeżeli on tam będzie. Zmutowaliśmy martwicę. Czy możemy sobie pozwolić na tak mocny objaw już w tej fazie rozgrywki? Myślę, że możemy spróbować. A czy potem uda nam się to wszystko utrzymać? No to wszystko wyjdzie tak jak zwykle w praniu. Musimy wziąć odporność na kraje zimne, dlatego że myślę, że nie wytrzymalibyśmy na Islandii tutaj ani chwili. Jak widzicie, mamy tylko jedną osobę zarażoną. No i powoli wygląda na to, że ta liczba zacznie się zwiększać, że martwica nie zrobi swojego i nie wyeliminuje naszych nosicieli. Przydałaby się też odporność na ciepło, jednakże będziemy musieli niedługo zwalczać lekarstwo, więc będziemy musieli się też tym zająć. Na odporność na ciepło potrzebujemy aż 32 punkty DNA, co nie będzie zdecydowanie łatwym zadaniem. Na szczęście tutaj nasz sojusznik przejmuje część Azji oraz Arabię Saudyjską, oczywiście te rejony tutaj. No i powoli zaczyna też ekspansję w stronę Afryki. My zajmiemy się Europą Zachodnią oraz Środkową. Jako że mamy już nawet potężny symptom, który pozwala nam zabijać.
Jak ta Islandia? 47 osób. Jest w porządku, dajemy sobie tutaj radę. Czy w Arabii Saudyjskiej też powoli dajemy sobie radę, ale jednak wolałbym się upewnić. No i użyć jednak tej odporności na kraje ciepłe. Nawet za cenę tych 32 punktów DNA. Doskonale. Teraz będziemy się już bawili głównie w objawy, dlatego że potrzebujemy troszeczkę odporności na lekarstwo. Mamy już 3% zbadanego i wygląda na to, że nasz przeciwnik też ruszył ostro z zabijaniem. Już zabił prawie tyle samo co my. No nieźle. Ciekaw jestem, w co wyewoluował. I w dodatku to teraz jego będą leczyć. Więc jest to dobre dla nas. Aczkolwiek czy damy sobie w ten sposób radę? Weźmiemy sobie te dwa symptomy, żeby ułatwić nam zarażanie i zabijanie osób zainfekowanych naszym przeciwnikiem. Znowu powiedziałem przeciwnikiem. Przyzwyczaiłem się, za dużo już grałem w tego multiplayera. Musimy się też przenieść do jego kraju początkowego. No i w Kanadzie wywołał masowe zabijanie. Nie jestem pewien dlaczego. Mamy tam tylko 30 osób zarażonych. Jest to zdecydowanie problematyczne dla nas. W Polsce również to zrobił. Ale Rosja niedługo będzie dawała nam ogółem zakaźne bańki, co będzie dla nas na pewno dużym kopem do rozwoju. Przenieśmy się też na Madagaskar, tam jest tylko nasz przeciwnik, zaraz będziemy też my i rozwiniemy się, myślę, w bardzo dobrym tempie. Karaiby też nie są zainfekowane, tam również się udamy. Nie będę czekał nawet na statek, bo prawdopodobnie nie uda się takiego statku otrzymać. Chciałbym jeszcze wykryć, gdzie są laboratoria, które nas badają. Jedno jest laboratorium we Francji, ale ono bada naszego sojusznika. Przydałoby się je również wyeliminować. Nasz przeciwnik, sojusznik wziął właśnie bonus do śmiertelności, więc nam będzie raczej ciężko go wyewoluować. My moglibyśmy wziąć bonus do zaraźliwości, żeby jeszcze ułatwić zaraźliwość, na przykład w Kanadzie, żeby szybciej rozwinąć się, żeby szybciej móc zniszczyć laboratoria w tym kraju. W Boliwii jest również nasz sojusznik, który prawdopodobnie planuje pozbyć się mieszkańców tego kraju, żeby wyeliminować właśnie badania prowadzone w naszym kierunku. No i on całkiem nieźle sobie poradził, wyeliminował już prawie połowę świata. W dodatku jest ciężki do wyleczenia. W razie potrzeby będziemy w stanie przekazać mu odpowiednią liczbę zakaźności, a właściwie odporności na leczenie, żeby mógł się utrzymać. Weźmiemy tutaj jeszcze dodatkową zaraźliwość, żeby rozwinąć się w tej Kanadzie już na 100%, żeby na pewno tutaj się nic złego nie stało. Japonia też już zostanie przejęta, ale na Filipinach jeszcze nie ma ani mnie, ani jego. Musimy tam koniecznie lecieć, żeby ten kraj nie został pusty, żeby Filipiny przypadkiem nie przetrwały naszej plagi. A właściwie połączenia naszych plag. Nas już nie wyleczą, naszego przeciwnika też, sojusznika wątpię też, żeby wyleczyli. Na Grenlandii również on zapanował i to zdecydowanie on zabił większość ludności na świecie. Prawdopodobnie będzie to dla niego 99% zabitych.
Aczkolwiek myślę, że troszeczkę za bardzo szarżuję w tym kierunku Kanady i myślę, że może być to poważny błąd. Dlatego, że no, gdyby nie mój bonus do infekcji, to byłoby w tym kraju bardzo, bardzo ciężko. Filipiny jeszcze jakoś tam idą, ale użyjemy sobie tutaj również bonusu do zaraźliwości, tak samo jak na Karaibach, które chciałbym nakliknąć. Dobrze, tutaj już na Karaibach na pewno nas nie powstrzymają. Kanada, na pewno przyda się zaraz kolejny boost do infekcji. Filipiny, no też jakoś to idzie. Zaraz użyjemy sobie tego boosta i naszego sojusznika już praktycznie wyeliminowano, czyli jednak dostaniemy to 5% dla siebie. Dobrze. Jak najbardziej możemy to zrobić. Zaraz sobie walniemy jakiś potężny objaw, jakieś krwotoki, zapalenie płuc i jest w porządku. Zdecydowanie damy sobie teraz radę. Czy Filipiny to przetrwają? Kanada już na pewno nie wyrwie się nam. Jeszcze dla pewności, przezorny zawsze ubezpieczony. I tutaj jeszcze sobie też rzucimy taki bonus. Karaiby są już całe zainfekowane. Który kraj jeszcze się ostał? Jeszcze zostało tyle, ale to jest prawdopodobnie już tylko część Kanady, część Filipin. I to by było na wszystko. Tak mi się wydaje, że damy sobie radę tutaj. No, zdecydowanie ta współpraca wyszła nam na dobre. Udało nam się tu w jakiś całkiem w sumie niezły sposób zrobić to wszystko. Przyspieszmy sobie jeszcze grę na maksa, żeby już nie czekać za długo. Zaraz ewentualnie możemy jeszcze najpotężniejszy ze wszystkich objawów dorzucić do tego wszystkiego. Mamy już wszystkich ludzi zainfekowanych, to jest tylko kwestia czasu, żeby to wszystko wyeliminować. Już możemy. I teraz liczby będą spadały dosłownie w ciągu kilku sekund. Ostatnie laboratorium jeszcze ostało się na Filipinach, ale tak jak mówiłem, to już jest tylko i wyłącznie kwestia czasu. 10 milionów 9, 8, 7, no i to już jest koniec. No i w tej chwili dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do komentarzy, lajkowania, subskrypcji, no i oczywiście, żebyście obczaili sobie moje inne odcinki. Cześć!